Dlaczego?
Dobrze, dobrze.
I rozumiem, że Państwo spragnieni rozmów i spotkań i bardzo się cieszę, że, że klub stał się miejscem takiego spotkania pewnie dla wielu z nas pierwszego po bardzo długiej przerwie. E, wybaczcie Państwo zabezpieczenia, ale chciałabym, żebyśmy zachowywali wszystkie zasady. E, nie pierwszy to raz, nie pierwsza to sytuacja naszego spotkania klubowego ze Związkiem Polskich Artystów Plastyków. Znamy się z wieloma z Państwa, spotykaliśmy się na indywidualnych wystawach i za każdym razem jest to dla nas duża, duża przyjemność. Tym razem wyjątkowa, wyjątkowe okoliczności, ale też temat, pomysł na, na tę wystawę, pomysł, jak sądzę, zaczerpnięty po lekturze yy, pamiętnika. I pomysł na takie spotkanie artystów w dużej, wyjątkowo dużej liczbie, bo dwadzieścia siedem osób to, to duża, duża sprawa. Nie wszyscy zmieścili się w tej sali. Mamy też ciąg dalszy w sali, w sali obok. Proszę Państwa, mnogość, różnorodność technik, pomysłów to wynik wspomnień, przeżyć, doświadczeń, tego, czego artyści w swoich poszukiwaniach doświadczyli. Doświadczyli i przeżyli. I chyba to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy. Doświadczanie, przeżywanie i zapamiętywanie świata przez artystę. Jedna z najpiękniejszych, bo my później efekty, skutki tych doświadczeń, przeżyć i wspomnień możemy oglądać, podziwiać. I tak się też dziś dzieje. Pani prezes, pani Ewo, czy...
Tak, teraz <laughs> oddaję mikrofon głos.
Mhm. <laughs> Oddaję, tak.
Dziękuję, dziękuję bardzo za to miłe przyjęcie. No już właściwie należy do pewnego rodzaju tradycji i mam nadzieję, że ta współpraca będzie kontynuowana dalej. Zobaczymy, no, pod jakimi warunkami, ale mam nadzieję, że ten okres teraz no, trudny dla wszystkich, no, a dla artystów, dla twórców kultury, dla tych, którzy promują kulturę także, no bo e, prawda, jesteśmy uwarunkowani tymi wydarzeniami e, dla nas no, przy, przykrymi, które przeszkadzają nam w, w pokazywaniu naszej twórczości, ale nie w tworzeniu oczywiście. I właśnie temat tej wystawy z pamiętnika artysty Specjalnie taki wybrałyśmy, to wybrała nasza koleżanka kurator Kasia Zbierska-Michalak, to właściwie jej, jej pomysł, ale bardzo trafny, ponieważ no, tutaj zaznaczamy jakby koniec pewnej epoki, pewnego okresu, który no, właściwie za-, zamyka rok dwa tysiące dwudziesty. I teraz właściwie musimy się w jakiś sposób dostosować do nowych, nowych warunków i te, te wspomnienia, które dotychczas zbieraliśmy, jak gdyby no, też zamknęliśmy w, w tej, w tej wystawie wspomnieniowej. No, najważniejsze, żeby te wspomnienia, które, które artyści właśnie zbierają, które w jakiś sposób kolekcjonują, żeby, żeby były przyjemne i żeby były piękne i, i wzbogacały świat sztuki nie tylko, ale w ogóle świat innych ludzi. I tego Wam życzę, drodzy koledzy, żebyśmy się za niedługi czas znowu spotkali na jakiejś pięknej wystawie, która będzie efektem właśnie no, takich naszych artystycznych refleksji. A teraz oddaję głos Tobie, Kasiu.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Bardzo wszystkich serdecznie witam i cieszę się, że w końcu możemy się spotkać na wernisażu w, w rzeczywistym świecie, a nie tylko w świecie wirtualnym, ponieważ zanim powstała wystawa, nasze prace były pokazywane właśnie na naszych forach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie oraz na naszej stronie internetowej, bo taki to był czas właśnie niestety sztuki w sieci, tak? Chciałam bardzo serdecznie podziękować, że możemy gościć w tych pięknych progach Klubu Nauczyciela. Dziękujemy Paniom serdecznie, że nas tutaj przygarnęły w takim dla nas ciężkim roku, bo najpierw no, zostaliśmy pozbawieni naszej galerii, a potem sytuacja właśnie związana z wirusem bardzo tą naszą wystawę tutaj opóźniła. Tak więc jest to nasza pierwsza wystawa na otwarcie w zasadzie tego roku artystycznego. W ostatnim roku podejmowaliśmy jako stowarzyszenie wystawy tematyczne. Były to wystawy o tematyce naszego miasta, Łodzi, a także podejmowaliśmy wcześniej, były to wystawy związane z różnymi rocznicami narodowymi, niepodległościowymi.
A ta wystawa jest wystawą zatytułowaną, ale tak naprawdę nie narzucającą artyście żadnego tematu. Po prostu mm, mieliśmy odkryć nasze osobowości, pokazać nasz temperament, pokazać, czym się fascynujemy jako artyści, jakie są nasze źródła inspiracji. I stąd jest taka różnorodność prac. Natomiast jeśli chodzi o właśnie dobór tematów, ale też jeśli chodzi o technikę, jest to wystawa malarstwa. Malarstwo to oczywiście kolor, natomiast są tu obrazy i w technice olejnych farb, i akrylowych. Jest też jedna grafika warsztatowa, jest kolaż i jest, jest asamblaż. Także różnorodność jest wielka. <clears throat> I cóż, artyści widać, że bardzo są blisko natury, bo jest dużo pejzaży, także ta natura jest nam wszystkim bliska i jest pokazane jej piękno po prostu. Także tak optymistycznie <laughs> i w kolorze, i w, i w tematach. Widać również fascynację na niektórych obrazach dalekimi podróżami i człowiekiem, jego zewnętrzem, jego wnętrzem. Także myślę, że prace naprawdę pokazują indywidualizm każdego z nas i dziękuję za to, że tak artyści potrafili się w swoich pracach odsłonić i pokazać prawdę o sobie. W ogóle wszystkim bardzo chciałam serdecznie podziękować za taką mobilizację i, i w takim trudnym czasie, że zechcieli artyści podjąć to wyzwanie właśnie i stworzyć tą wystawę. Dziękuję również za <clears throat> przesłanie wcześniej fotografii prac. Dzięki, dzięki temu już dzisiaj możemy mieć pamiątkowy folder, który za chwilę wręczymy. Jeszcze z tego miejsca chciałam bardzo serdecznie podziękować Uli Klechcie oraz Andrzejowi Zającowi, który, którzy no, okazali wielką pomoc w aranżacji i w montażu tutaj tej wystawy. No i oczywiście naszej Marysi Kaliskiej za nieocenioną pomoc i, i pani prezes Ewie, która tu nad wszystkim czuwała. <laughs> No i pani Joannie, tak, z którą byłam, Malinowskiej, z którą byłam tutaj w stałym kontakcie i bardzo serdecznie dziękuję za to, że w takim czasie tak szybko udało się po prostu ten zastępczy termin y, ustalić, tak, także naprawdę serdecznie dziękujemy i mamy nadzieję na dalszą współpracę.
I Asi, której nie ma. <laughs> Ja dziękuję bardzo serdecznie pani prezes. Pani dyrektor.
Dziękuję bardzo Pani Katarzynie za ten, za ten piękny tekst.
Czy...
Polecam Państwu do przeczytania. Bardzo inspirujący, ale też znakomicie wpisujący się w wystawę.
No to...
No, stara, staraliśmy się sta, tak no, starannie przygotować. No już od dawna właściwie Katarzyna była y, do tego przygotowana i tylko czekaliśmy właśnie, kiedy wystawa będzie mogła się odbyć.
No wystawa miała być jedenastego maja chyba, tak?
No i właśnie, i, i właśnie to, o czym, o czym Pani powiedziała też, tak, że wystawa jest optymistyczna, że wydawać by się mogło, że po takim smutnym czasie,
Dla nas to wielka radość, że możemy to właśnie.
Tak, powstały, tak.
prawda, tak, że powstaną czy, czy, czy wyjdą na świat różne trudne rzeczy, a tymczasem myślę, że jest.
No właśnie, na, na, na,
To, to teraz może
<laughs>
Mogę?
chciałabym rozdać każdemu artyście folder, tak?
Ale jeśli można, to, to chciałem się dołączyć do tych, słuchajcie, ogólnych, gorących i gorącej atmosferze życzeń. Z podziękowaniami dla gospodarza, pani dyrektor i tu dla naszej pani prezes. Ale słuchajcie, szczególnie, szczególnie spojrzałem w ogóle na perfekcyjnie przygotowaną wystawę, która po pół roku no, ułożyła się właśnie tu. W Związku czy w Klubie Nauczycielstwa Polskiego.
To symboliczny rok.
Tak na marginesie to najlepsze życzenia dla wszystkich nauczycieli z okazji właśnie tej całej edukacji młodego pokolenia w tym trudnym czasie. I z kolei w tym trudnym czasie pomyślałem sobie, że tu naszej koleżance z najlepszymi życzeniami, Katarzynie Zbieckiej-Michalak, tak, z okazji wystawy zbiorowej Związku Polskich Artystów Plastyków w Klubie Nauczyciela dzisiaj taka, z wyrazami podziękowania za budowanie nowoczesnego wizerunku, to się tak niby dodaje, ale słuchajcie, jeżeli się, jeżeli się doda, że ten wizerunek łódzkiego okręgu budowała koleżanka w czasie pandemii COVID dziewiętnaście, to to jest wydarzenie, tak jak powiedziałem. I dlatego y, moja nie uległa, ty nie uległaś temu wirusowi, zrobiłaś fajną y, wystawę i za to w imieniu tej naszej awangardy ci dziękuję, dziękuję naprawdę, wszystkiego dobrego, z energią pozytywną przekazuję.
No dziękuję bardzo. Jak się powie A, to trzeba powiedzieć B. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No to tak może po kolei, jak tam Bogumiła Hejna, a to już chyba mąż odebrał. Maria Jolanta Jarzyna.